Witam wszystkich oglądających w dniu kolejnym naszej przygody po wyspach w Nikaragui. Trafiła się nieprzyjemna sytuacja, gdyż iż, ponieważ nie wpuścili nas na prom powrotny na ląd, znaczy na ląd, no na, no, na główny ląd. Marta pisała do nich dwa dni temu z rezerwacją. Pani to przeczytała, yy, te wiadomości, nie odpisała. Marta potem pisała do niej jeszcze raz, żeby potwierdzić. Pani zamiast potwierdzić rezerwację pisała hola i dzisiaj pojechaliśmy do portu i powiedziała, że już nie ma żadnego wolnego statku. Marta ich zjebała, że no pisała do nich dwa dni wcześniej i tak dalej. I czemu tego nie zarezerwowała? Ona mówi, no ale nie potwierdziłam ci, że rezerwacja jest. No to za, wiecie, no oni w dupie to mają po prostu generalnie, nie? Tak, tak to, <laughs> tak to tu wygląda. No i nie możemy wrócić na ląd, no bo mamy auto, a no auto trzeba na prom trzeba wepchnąć jakoś. A nie było już miejsca, bo wszystko na dzisiaj jest porezerwowane. Wiesz, Marta zrobiła e, jazdę, że wiesz, że jutro musimy oddać auto, że jak to jest, że pisałam do was, bla bla bla. A pani powiedziała, no to jutro o szóstej trzydzieści, czy tam o szóstej, nie wiem. W każdym razie bardzo, bardzo wcześnie rano. No i mamy jeszcze dzień na wyspie, a za to mamy nowy hostelik, wygląda w ten sposób. O, tutaj mamy barek. Tutaj mamy taką miejscówkę, żeby sobie wychillować. O, tam Karolina siedzi sobie właśnie coś chilluje na kompie. Tutaj Marta. O, Marta mi zatrzymała nagrywanie ręką. O, tutaj mamy stół bilardowy, a tutaj jest nasz pokój. Proszę bardzo. O, mamy prywatny pokój. Tu jest łazienka prawdopodobnie, zobaczymy. Czyli pokój trochę lepszy niż ten ostatnio, bo ten ostatnio to był lekki dramat, nie było internetu również tam. Znaczy był internet, pani nam... A nie, tutaj nie, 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 nie ma łazienki prywatnej. Tam jest recepcja. <laughs> Znaczy nie mamy prywatnej łazienki. Ile to kosztowało?
piętnaście dolarów.
piętnaście dolarów za noc za dwie osoby. No. No i tu spędzimy sobie dzisiaj, nie wiem, będziemy chyba chillować, może pójdziemy na wodospad, może nie, nie wiem, zobaczymy. Nasz dzień dzisiaj wyglądał tak, że w zasadzie siedzieliśmy cały dzień w hostelu, ja montowałem vloga. E, zrobiliśmy sobie obiad, wiadomo, spaghetti standardowo.
My zrobiliśmy, my zrobiliśmy.
Teraz idziemy sobie na punkt widokowy, dokładnie ten sam, co byliśmy pierwszego dnia. Czyli ten taki cypelek, o tu pamiętacie? Patrzcie, jakie ładne ptaki tutaj. Taki niebiesko-biały jest ciekawy, z takim czubkiem śmiesznym, o. A tutaj widzę, że był mały bałagan się tu zrobił. I tej wody jest więcej niż ostatnio generalnie. No już teraz tego cypelka nie ma w ogóle.
A to ciekawe, nie, nie padał deszcz.
Ciekawe, nie?
Dzień dobry, o czwartej czterdzieści pięć podejmujemy próbę numer dwa wydostania się z wyspy Ometepe. Mam nadzieję, że się Się uda, bo musimy oddać auto o dwunastej w Managle. Nie mamy tym razem potwierdzenia rezerwacji na WhatsAppie. Mam nadzieję, że to biuro będzie otwarte. Jesteśmy niewyspani i nieszczęśliwi.
Udało się, mam bilet, Marta poszła zapłacić za podatek. Tak to wygląda. Tutaj wjeżdżałem przez tą bramę i teraz będziemy jechać tam. Tam już jest prom podstawiony i tam widzę, że autka już parkują, więc no. Dostaniemy się z tej wyspy w końcu. Udało się! Nie było łatwo, ale jest. Nasz bolid. Tutaj parkuje kolejny. Tak wygląda porcik już z promu naszego. No, a tam nasza biała strzała zaparkowana jest i płyniemy na i płyniemy na ląd. Tam mamy kajutę kapitana. Wielkie kółko do sterowania, jakiś mały komputerek. Tak to wygląda, więc no cóż, płyniemy. No, udało się, już jesteśmy na lądzie. Nasz bolid wyjechał.
Zimno tu jest.
Trochę zimno się zrobiło, pada deszcz. Właśnie jesteśmy na stacji. Potem jak oddamy auto, jedziemy do San Juan del, San Juan del Sur. No, będziemy musieli jechać dwoma autobusami, czyli wracamy do normalności <laughs> już bez auta. No cóż, tak to bywa w podróży. No, jeśli chodzi o cenę benzyny, to zapłaciliśmy dziewięćset Cordobas za osiemnaście litrów. No, dotarliśmy już do Managły, oddajemy tutaj autko, pan właśnie sprawdza, czy wszystko jest ok. Nie powinno być raczej problemu. Mam nadzieję, że nie znajdzie tej, tej felgi. <laughs> No więc no i tyle i niedługo idziemy na przystanek autobusowy. Podjechaliśmy sobie taksóweczką za osiemdziesiąt Cordoba na dworzec. Dworzec wygląda w ten sposób. O, tu już pan nas... Trzymaj, nagrywaj, nagrywaj.
Este no, este no. Este, solo este.
Pan już nas tu wyhaczył. Od razu jak wysiedliśmy z taksówki, pakuje nasz plecak. A my idziemy tutaj. <laughs> O, tak wygląda busik, proszę bardzo. Tak, oldschoolowy taki. Do, dosłownie za rączkę prowadzą. Tutaj idź, tu idź. Si, si, gracias. Za rączkę nas, nas, nas prowadzą <laughs> wszędzie, kurwa. Dzieciaki mówią, co mamy robić. No więc już siedzimy, to było wszystko tak szybko się stało, że ja nie ogarnąłem nawet. Wysiedliśmy z taksówki, od razu nasz koleś podszedł, tu chodźcie ze mną, tu chodźcie, tu chodźcie. Wziął mi plecak, jak widzieliście na nagraniu, szybko spakował.
Nie wepchnął do autobusu.
No, wepchnął Martę do autobusu, tu dzieciaki, o, tu właśnie. <laughs> <laughs> Się patrzą, co robimy, ale że nagrywać nie, nie chcą, żeby, żeby byli nagrani, nie? No i chodzą z cukierkami i sprzedają.
No entiendo.
No, grabando.
Sí, sí.
Teraz właśnie tutaj jakiś dzieciak z drugiej strony kamery.
No entiendo. Galleta.
No, gracias.
No gracias. O, tu. <laughs> Tu stoją wokół nas i próbują nas wcisnąć słodycze. No więc jedziemy. Ile to będzie kosztowało, nie wiadomo.
siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt dwa, coś takiego.
A, około siedemdziesiąt Cordoba do San Juan del, del Sur.
Do San Juan podobno, więc bezpośrednio.
Be bezpośrednio, no więc nie musimy dwóch autobusów brać, więc gitara. Ile? Trzy, dwie godziny z hakiem?
Trzy, trzy myślę.
Trzy? No, trzy godziny, więc.
Ma być ekspres, nie pan powiedział, ale nie widziałam przodu, więc nie jestem pewna.
No jakoś zleci. No to więc tak, sytuacja wygląda w ten sposób, że jesteśmy aktualnie w Rivas. Pan podszedł do nas w autobusie, się pytał tego, co wsiedliśmy wcześniej. Czy jedziemy do San Juan? Tak, no to wysiadacie tutaj, no wysiedliśmy, za nim oddał nam plecak i tak dalej, mówi tutaj na taksówkę jedziemy. Jak na taksówkę? No my nie chcemy taksówką, chcemy autobusem. No ja mówi, że no on dalej nie jedzie, on dalej nie, nas nie zawiezie busem, bo jechał w różną stronę po, i podał nam powiedzieć, że nie ma busa i że musi wziąć taksówkę. Ja mówię, no jak kurde, no jaja robisz czy co tej? Zrobił nas w bambuko, jeszcze skasował nas dwieście Cordoba od osoby, nie wiem czy to jest, czy taka jest cena za ten autobus. Mi się wydaje, że, było, że nas też oszukał po prostu z tą ceną. No i teraz czekamy tutaj na drugiego busa, żeby podjechać jeszcze do, nie wiem, tam ile jest, czterdzieści kilometrów, trzydzieści, coś takiego. A taksówka chce sto pięćdziesiąt od osoby, no to nie będziemy za tyle jechać, jak taniej możemy busem, no więc... A Marta się pytała go chyba z trzy razy, czy jedzie bezpośrednio. Powiedział, że tak, no i, no i widzicie, no. Witamy w Nikaragule. Stanek autobusowy wygląda w ten sposób. <laughs> Tutaj jest ulica. O. Proszę bardzo. Stamtąd powinien przyjechać bus. Czekamy, nie? O, i tu Marta siedzi.
Jestem niezadowolona, mnie pan obudzi.
No jeszcze e, pan ją obudził, więc w ogóle jest Marta. Pani sprzedaje jakieś rzeczy. No tak to wygląda mniej więcej, no. No dobra, czekamy. No i jesteśmy oficjalnie w San Juan del Sur.
Sur!
Sur, del, del Sur, okej.
San Juan del Sur.
Poza tymi paroma nieprzyjemnościami. Jeszcze się okazało, że w tym drugim autobusie też nas, też, też nas oszukali.
Dwa złote od osoby.
Bo zapłaciliśmy pięćdziesiąt od osoby, a potem patrzyliśmy, jak pan zbierał od yy, no, tutejszych, to zbierał po trzydzieści. Więc, no cóż.
Ale jesteśmy nad Pacyfikiem, więc ja jestem szczęśliwa. I zaraz pójdziemy na plażę i będę jeszcze bardziej szczęśliwa.
A teraz idziemy znaleźć hostel.
A, a z czego słynie ta miejscowość? No jest to miejscowość taka typowo turystyczna, położona nad oceanem. Jest to miejscowość również surferska, można tutaj surfować, są dosyć tanie lekcje surfowania. Po około trzydzieści czterdzieści dolarów za lekcję, więc pewnie my skorzystamy z tego. E, można też e, zobaczyć tutaj żółwie, jak się wykluwają na plaży i śmigają do wody. W okazji to właśnie tym busem żółtym jechaliśmy przed chwilą. Są też wycieczki jakimiś katamaranami, żaglówkami, można sobie popłynąć na zachód słońca, my z tego nie skorzystamy. Ale prawdopodobnie skorzystamy sobie z popłynięcia, żeby zobaczyć wieloryby, bo tutaj żyją wieloryby niebieskie, z tego co widziałem.
One migrują tutaj na zimę, nie?
Nie, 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 nie. Są wieloryby, które tutaj żyją i jedne, które migrują.
Okej.
A propos wielorybów, to właśnie jesteśmy na głównym placu i patrzcie, są posągi wielorybów. Dosyć ładnie to wygląda. I teraz nie chcę wam skłamać, ale jedne wieloryby chyba występują tu cały czas, albo przypływają tu, żeby rodzić. To są wielorybie niebieskie, a są jeszcze jakieś inne, które migrują, ale je podobno bardzo rzadko, tylko w bardzo krótkim okresie czasu można tutaj spotkać, więc jeżeli się mylę, to poprawię się ewentualnie w następnym filmie. O, tu patrzcie, proszę bardzo. Można również sobie pójść na turtle nesting, czyli tak jak byliśmy w Kostaryce, że możemy zobaczyć, jak żółwie składają jajka. O, tu macie zdjęcie właśnie starego z tego słynie. dwadzieścia pięć kilometrów stąd jest rezerwat De Vida Silvestre La Flor. Nie wiem, czy dobrze to przeczytałem. No a właśnie tam głównie będzie można spotkać właśnie te żółwie. A propos tych wielorybów, to jeden tu po prostu przypływa na zimę, a drugi przepływa obok. Wieloryby niebieskie przypływają na zimę, można je zobaczyć praktycznie przez całą zimę, a naj, naj, najłatwiej są do zaobserwowania od stycznia do kwietnia. Drugie to są hum, humpback whale. One przepływają tylko obok i ciężko je zobaczyć. A my w tym czasie już jesteśmy w hostelu. Wygląda w ten sposób z zewnątrz.
Habla español?
O, tu już idziemy do środka. Marta już tu z panią zagadała.
El baño. Okay.
Tu jest łazienka. Tu jest kuchnia. Mini kuchnia taka. A tutaj jest nasz pokój. No.
La llave.
Gracias.
La llave es aquí. Okay.
De la habitación cuando sale, por acá.
Okay.
Y la de la puerta principal, donde entraron.
Okay.
No, jest tak wygląda nasz hostel. Czyli no, ale pry-, jest prywatny pokój za to. Mm, no, jeszcze raz wam pokażę. I za to zapłacimy sześćdziesiąt dwa dolary za trzy noce, więc no, tragedii nie ma. No a teraz idziemy coś zjeść. Znaleźliśmy na Google Mapsie pitę.
Idziemy jeść pitę.
A że dawno nie jedliśmy pity, <laughs> to idziemy sobie zjeść. Trwa trochę droga, ale no cóż. Tak wygląda nasz kebab. Zamknięty, kurde no. Znaczy, zobaczymy, jak wygląda w środku. Aha, to nie jest...
To już nie jest, to już nie jest kebab, to już nie ma. To już nie jest restauracja po prostu. Znaleźliśmy drugiego kebsa. Dobra, tak wyglądają ceny. Za kebaba y, medium sto dziewięćdziesiąt, za large dwieście czterdzieści, albo macie z wieprzowiną, albo z kurczakiem. Dajcie znać, ile teraz kebab kosztuje <laughs> w Polsce, bo sam jestem ciekaw. No i przyszedł kebabix. Tu są resztki warzyw od Marty, bo pani jej dała oczywiście, mimo tego, że nie chciała. To Marta ma takiego kebabiksa, ale chyba nie jest szczęśliwa. Jesteś szczęśliwa?
Nie.
<laughs> Nie. Zawsze jej wrzucą warzywa, mimo tego, że nie chce. I mówi o tym, że nie chce, i tak jej wrzucają. No, zapłaciliśmy za te dwa kebaby pięćset dziewięćdziesiąt Cordobas, a teraz idziemy się przejść po mieście, pokażę wam, jak wygląda tutaj. Generalnie jest bardzo dużo hosteli, dużo restauracji, są też różne restauracje, nie ma tylko tych tutejszych restauracji, gdzie zjesz kurczaka, ryż z fasolą i...
Jest dużo europejskich. Ja widziałam e, piekarnię francuską nawet.
No, że jest więcej, nie ma tylko kurczaka, ryż z fasolą i jakieś tam pierdół, sałatki. A już, już nie możemy patrzeć na to jedzenie. Widać na pierwszy rzut oka, że jest dużo turystów, że jest ludzi właśnie nie, nie stąd, dużo białych, że tak powiem, wyrażę się. Przy okazji jeszcze idziemy do apteki. Muszę sobie kupić e, krople do oczu. Tu już byliśmy przed chwilą, to pani powiedziała, że nie ma, że mamy iść do optyka, a w optyku chcieli nam dać e, płyn do soczewek, a ja mam płyn do soczewek, więc nie potrzebuję. I nam zapisali na kartce, co mamy kupić, więc wracamy z powrotem. No tak wygląda tutaj e, apteka.
Sí. Puedo.
No i mamy, nie? Tutaj co nam dali, pokaż.
Sí. dwieście tych.
No i super.
Para la limpia sus ojos.
dwieście Cordobas. No i mamy krople do oczu, trochę dużo, bo sto sześćdziesiąt pięć Cordobas. Ale no cóż. Mission complete. Chociaż w sumie tak jak pomyślę, to w Polsce też kosztują około dwadzieścia złotych krople do oczu, więc, więc normalna cena. No już jesteśmy na plaży, wygląda w ten sposób. Nawet duża, powiem wam. Jest pełno łódek tam jest zacumowanych. Ale no jest sy syf jak zwykle, jeśli chodzi o Nikaraguę, to wszędzie syf, tutaj też jest syf. No ale to już się przyzwyczailiśmy. Ale powiem wam, no, plaża ładniutka, kurde. Ale właśnie tak pomyśl, Marta powiedziała, w sumie ma rację, że słabe tu warunki na surfing, bo wszędzie tam są łódki zacumowane i nie ma miejsca, więc nie wiem, nie wiem jak oni by to chcieli rozwiązać tu. No i w ogóle fal nie ma. Chyba że w trakcie przypływu, bo tutaj wszędzie jest woda raczej, tak to wygląda. Tam też te budynki, też widać, że tam woda jest do jakiegoś momentu, była na pewno. Tak poza tym tu widzicie, mamy restauracje, hostele, leżaki, tam ludzie sobie grają w siatkówkę, a tam do góry Dokładnie w tym miejscu jest pomnik Jezusa. Bardzo podobny do tego w Rio i w Świebodzinie u nas w Polsce. I do tego jest punkt widokowy. Można tam wejść na niego. Więc pewnie myślę, że w jakiś dzień się wybierzemy. I widać wtedy całą miejscowość z góry.
Moi drodzy, jestem w moim miejscu na ziemi. W końcu zyskałam kamerę, bo nie chciał się ze mną podzielić dzisiaj cały dzień.
No nieprawda, usuń to, usuń to, usuń to.
Więc plaża wygląda prawie jak ta w Samarze. Widać, że odpływy są tu i przypływy duże. E, może pójdziemy dzisiaj do jakiegoś surf spota, podpytać się, jakie są tu warunki. Może rano trzeba wstać. Mam nadzieję, że nie, bo po dzisiejszej pobudce o czwartej rano nie chciałem już jutro wstać rano. Marzy mi się wyspać. E, no i co? I spędzimy tu trzy dni i będziemy sobie chillować, bo nie ma lepszego miejsca na chillowanie niż randomowa plaża nad Pacyfikiem. Jest to też jeden z takich najpopularniejszych turystycznie miejscowości nad Pacyfikiem. Jeżeli chodzi o, o Nikaraguę, to tutaj właśnie wszyscy cisną, jak słyszycie, że jadą nad Pacyfik, na, do Nikaragui, to właśnie jadą do San Juan del Sur, ewentualnie jeszcze do Popoyo. Tam mieliśmy dojechać, nie udało nam się dojechać, no bo przenieśliśmy na Ometepe. E, ale już teraz jesteśmy z powrotem we właściwym miejscu, przy oceanie. Ja jestem full happy. Jak mam ocean, to jestem full happy. Ocean, tam są palmy. Jeszcze mi brakuje tylko piwerka i zachodu słońca i jestem spełnionym człowiekiem.
Można sobie tutaj quada wypożyczyć i jeździć po plaży. Jedna z atrakcji. Nie mam pojęcia, ile to kosztuje. Chodzimy z plaży na chwilę, poszukać tych turów na te żółwie, wieloryby i te inne takie dziwaczne rzeczy. I patrzcie, jest wesołe miasteczko, proszę bardzo. Co prawda takie dla dzieci, ale jest. O, tutaj miejscóweczka z hamakami. Weź, poleżeć na hamaku przy plaży. O, jest nawet mini plac zabaw dla dzieci. Ta miejscowość jest idealna dla ludzi z dziećmi. O, tam są też leżaki z przodu. Taki mini bar, chyba, a nie, jedzenie to jest restauracja w sumie. I burger, alkohol. Po drodze są bary, wiadomo. Z głośną muzyką <laughs> i drogim piwem. A tak jak mówiłem wcześniej, można pograć siatkówkę, są dwa boiska. No ma klimacik ta miejscowość, powiem, ma, ma klimacik. O, wielki napis dwa tysiące dwadzieścia pięć. Wieczorem pewnie będzie podświetlony, mam nadzieję. No więc byliśmy w dwóch miejscach, powiedzieli nam w jednym pięćdziesiąt dolarów za osobę za whale watching, no to jest tam, że płyniesz i oglądasz te wieloryby razem z delfinami. W drugim miejscu powiedzieli czterdzieści dolarów. I to jest kolektywo, czyli jak się zbierze minimum tam cztery osoby, to dopiero wtedy wypływają. No więc ceny podobne jak w Kostaryce. W Kostaryce też było pięćdziesiąt dolarów za whale watching. No myślę, że będzie taniej, no ale no cóż, jeszcze jutro poszukamy jeszcze jakiegoś innego miejsca. Myślę, że taniej niż czterdzieści trzydzieści pięć będzie ciężko. A tymczasem kupiliśmy sobie piwko i idziemy na zachód słońca, a właśnie widać już słońce zachodzi. Więc no, żyć i umierać, powiem wam. <laughs>